Jeszcze dobry wieczór. Sławomir Mentzen, współprzewodniczący Konfederacji przy naszym stole.
Gratuluję, panie redaktorze, reportażu naprawdę godny TVP.
Ale pan się nie zgadza z poglądami przedstawicieli Konfederacji, które są w tym materiale zawarte?
Ja, proszę pana, nie zgadzam się z tym reportażem, który jest godny naprawdę TVP.
Ale w reportażu są wypowiedzi polityków Konfederacji.
W tym reportażu, i nie tylko w tym, bo w poprzednim, który również oglądałem, kłamaliście państwo chociażby na temat mojego brata. Parę dni temu puściliście...
Ale w tym materiale nie było słowa na temat pana brata.
A 3 dni temu było, to od razu korzystam z okazji. Powiedzieliście, że jest oskarżony, kiedy nie jest oskarżony w ogóle.
Ale panie przewodniczący, ale nie.
Powiedzieliście, że zrezygnował z ale proszę pozwolić mi sprostować kłamstwa, które mówiliście na temat mojego brata.
Ale koncepcja jest taka, to jest pana czas, żeby przekonać wyborców do siebie.
I próbuję, ale tych kłamstw jest tak dużo, że trzeba je prostować od początku.
Myślałem, że porozmawiamy o waszym programie. Ale rozumiem, pana brat nie kandyduje. Czy kandyduje?
Zrezygnował z kandydowania, ale też nie po tym, jak kłamaliście po reportażu Gazety Wyborczej, który się pojawił wiosną. Mój brat zrezygnował w lipcu, a już w grudniu 2022 roku sam ujawniłem te wszystkie informacje na Facebooku. I to również była nieprawda.
Panie przewodniczący, rozumiem, że ta sprawa będzie wyjaśniona w sądzie.
A teraz możemy przejść do kolejnych spraw.
Bo jeżeli pan myślał, że ja zamierzam tak żartować tutaj, to proponuję, żebyśmy naprawdę bardzo serio porozmawiali.
Bardzo się z tego cieszę.
Rozumiem, mam propozycję. Wyobraźmy sobie na serio, bo tak proponuję. Sławomir Mentzen jest w Radzie Ministrów. W randze premiera, wicepremiera, ministra finansów. Wybucha wojna w Izraelu. Dowiaduje się pan, że 260 osób zginęło w festiwalu muzycznym na terenie Izraela, 40 dzieci w kibucu. Dzwoni do premiera Izraela Joe Biden, mówi, jesteśmy z panem. Dzwoni premier Wielkiej Brytanii. A Sławomir Mentzen?
A ja nie angażuję się w ten konflikt, ponieważ nie sprzyjam ani jednej, ani drugiej stronie tego konfliktu. Obydwie strony tego konfliktu dokonują zbrodni wojennych. Izrael w tym momencie bombarduje strefę Gazy, bombarduje bloki mieszkalne, odcina 2 milionom ludzi wodę, prąd oraz dostawy jedzenia. Wie pan, że połowa mieszkańców Gazy to są dzieci? Jak można dzieciom odłączyć prąd oraz jedzenie? Oglądałem dzisiaj TVN.
A to mam od razu pytanie.
Pana...
Był pan kiedyś w strefie Gazy?
Nie byłem.
Bo ja byłem. Byłem też w Libanie w 2006 roku w czasie wojny. Byłem na zachodnim brzegu, więc mogę opowiedzieć panu, jak to wygląda. Otóż Hamas, rozmawiałem też z Ismailem Haniją, przywódcą Hamasu, 20 lat temu. Hamas robi tak, jak robił Hezbollah w 2006 roku w Bejrucie. Ustawia wyrzutnie rakiet obok żłobka, obok szkoły, obok domu mieszkalnego. I teraz dowódca izraelski musi podjąć decyzję, czy on rozbije te wyrzutnie rakiet i on trafi w cel, ale prawdopodobnie zawali się też ściana tej szkoły bloku mieszkalnego. To prawda. Ale czy z taką wiedzą rozumie pan teraz bardziej, czemu Izrael atakuje cele w Gazie, czy dalej pan jest na nie?
Oczywiście, że można zaatakować blok mieszkalny, jeżeli w tym bloku mieszkalnym broni się druga strona, jest to zupełnie dopuszczalne. Natomiast mam bardzo głębokie wątpliwości, że wszystkie bloki mieszkalne bombardowane w tym momencie w strefie Gazy zawierają bojowników Hamasu. Zresztą ja nie sprzyjam Hamasowi. Obie strony w tym sporze dokonują zbrodni wojennych.
Dobrze,
Sprzyjanie którejkolwiek z tych części jest podpisywaniem się pod zbrodniami wojennymi.
ale zakłada pan taką możliwość, że premier kraju zaatakowanego w tym... Ale ja, wie pan, ja widzę, oczywiście to jest dramat dla ludzi, że nie mają prądu i wody. Absolutnie. Dla tych dzieci absolutnie.
A co ci ludzie mają zrobić? Strefa Gazy jest otoczona ze wszystkich stron.
Ale widzi pan różnicę w zamordowaniu 260 osób i 40 dzieci i odcięciu prądu.
Gdzie oni mają uciec? Wpław przez Morze Śródziemne?
Ale Izraelici również mordują Palestyńczyków i to od lat.
Ale przepraszam,
Obie strony tego sporu mają bardzo dużo na sumieniu i nie widzę żadnego powodu, żebyśmy mieli podpisywać się pod jedną albo drugą.
Izraelici w tej chwili prowadzą wojnę. Dobrze, ale mam takie pytanie. Gdyby to dotyczyło Polski, z jakiegoś kraju zielone ludziki nas atakują wyrzutnią rakietową i wystrzeliwują ten pocisk z okolic szkoły. Pan jako członek rządu musi podjąć decyzję, zaatakować ten cel, ryzykując życie tych niewinnych ludzi cywilów obok, czy nie? To podejmuje pan tę decyzję, czy nie?
Panie redaktorze, w TVN, w faktach, które oglądałem czekając na naszą rozmowę, sam pan mówił, że Rosjanie w tym momencie atakują Ukraińców poprzez niszczenie ich sieci energetycznej, odcinaniu ich od chociażby jedzenia czy prądu, tak?
Tak, ale przy okazji mordują w Buczy.
Takie rzeczy się niestety na wojnach dzieją i nie powinny. Tak samo nie zgadzam się na to, co robią Rosjanie z Ukraińcami i nie zgadzam się na to, co Izrael robi z Palestyną.
Przy okazji w mieście Hroza zamordowali 51 osób.
Nie widzę żadnego powodu, żeby w tym strasznie okrutnym jedni i drudzy rozstrzeliwują tam cywilów, mordują dzieci oraz kobiety.
Czy jako przedstawiciel polskiego rządu w wypadku tej wojny pan mówi, nie mam zdania? Nie, nie, przepraszam.
I jedni, i drudzy.
Znaczy, nie ma pan dowodów na rozstrzeliwanie przez izraelskich żołnierzy cywilów w strefie Gazy.
Co pan w ogóle mówi? Internet jest pełen nagrań z jednej i z drugiej strony.
Nie, ale nie wiem jakie.
Są nawet nagrania, jak żołnierze wojska izraelskiego oddają mocz na poległych żołnierzach z Palestyny.
Są nagrania ataku wojsk rakietowych izraelskich. Nie, proszę pana, rozstrzeliwanie to jest jak wchodzą ludzie, siedzą na festiwalu muzycznym i strzelają do wszystkich, którzy tam są. To jest rozstrzeliwanie. To robią terroryści Hamasu. Wyobraźmy, ja pana pytam o sytuację, kiedy pan jest w rządzie, nie na TikToku.
Oczywiście, że to robią. Z drugiej strony jest to samo.
Musi pan podejmować trudne decyzje.
Ja nie jestem na TikToku i mówię panu, że nie zamierzam podpisywać się pod zbrodniami wojennymi ani jednej, ani drugiej strony. To w ogóle nie jest nasz konflikt. W Izraelu od 2 lat nie ma polskiego ambasadora. Nie ma żadnej przyjaźni pomiędzy państwem Izrael a Polską w tym momencie. Powinniśmy się od tego konfliktu trzymać jak najdalej.
Jak to nie ma? Mamy bardzo dobre relacje z Izraelem.
To czemu nie mamy ambasadora w Izraelu od 2 lat?
No to jest pytanie do rządu PiSu.
Czy to są dobre relacje?
No dobrze, ale mówimy o relacjach między państwami i narodami.
Ale rząd rządzi w tym momencie.
No to pan mówi jakąś nowość.
Nie mówię żadnej nowości. Rząd rządzi państwem i rząd nie ma od 2 lat ambasadora w Izraelu.
No to jest pana decyzja, czy jeszcze nie?
To nie jest moja decyzja, bo nie jestem w rządzie.
Dobrze. Ale wyobrażamy sobie sytuację, Sławomir Mentzen rządzi Polską.
Mówię panu, że nasze państwa w tym momencie mają konflikty interesów i nie są zaprzyjaźnione.
Dobrze. Witold Tumanowicz, numer 1 na liście, okręg 7. Po dojściu do władzy będziemy rejestrować pedałów, tak żeby nie mogli mieć dzieci czy pracować jako nauczyciele. Grzegorz Braun, należy rozważyć postulat batożenia homoseksualistów. Zapowiedział, że wystąpi z wnioskiem o karanie osób LGBT. Wyobraźmy sobie, że Konfederacja jest u władzy.
To jest stary pomysł Romana Giertycha, kandydującego obecnie z list Koalicji Obywatelskiej. Jestem też ciekaw, czy jutro zapyta pan o zdanie Romana Giertycha sprzed kilkunastu lat Donalda Tuska.
Ale, panie przewodniczący, raz jeszcze proponuję panu, proponuję tę sytuację.
To raz. Dwa. Nie chcemy w żaden... Ale ja panu odpowiadam. W żaden stopniu.
Jest pan w rządzie.
Ale proszę mi dać odpowiedzieć.
Politycy Konfederacji dochodzą do władzy.
To mogę panu odpowiedzieć? W naszym programie...
Ale Romana Giertycha pan będzie miał w rządzie? No nie.
Ale Donald Tusk być może będzie miał.
Ale Donalda Tuska też pan nie będzie miał w rządzie. A może będzie pan miał Witolda Tumanowicza.
Ale to może pan go jutro o to zapyta. Jeszcze raz.
W naszym programie nie ma żadnego, ani najmniejszego pomysłu ograniczenia praw kobiet albo gejów. Nic takiego w naszym programie nie ma. Rozumiem, że do kobiet pewnie jeszcze zaraz przejdziemy.
Nie, no to możemy od razu.
Powiem więcej.
Pani Hanna Boczek, jeśli mamy demokrację, przykładowo 5% głosuje na partie proekonomiczne, w tym ja, a 9...
Panie redaktorze, do kobiet zaraz przejdziemy. Chyba że chce pan hurtem, to możemy od razu też powiedzieć, że sprzeciwiam się jedzeniu psów na przykład, nie mamy też tego w programie.
Nie, no ale proponuje pan... A 95% kobiet zagłosuje na partie socjalistyczne, to sama jestem za odebraniem prawa głosu kobietom.
Jesteśmy po stronie Ukrainy w wojnie z Rosją.
Trudno.
Wracając do gejów. Jedyny postulat, który mam w związku z homoseksualistami, to jest taki, żeby zlikwidować podatek od spadków i darowizn, ponieważ w tym momencie ten podatek płacą głównie geje, ponieważ rodziny są z niego zwolnione. To jest mój jedyny postulat w tej sprawie, co oznacza, że chcę zwiększyć uprawnienia gejów. W żaden sposób nie chcę ich zmniejszać.
Dobrze, Witold Tumanowicz mówił dalej, chcemy stworzyć ten rejestr. Po co? Bo to jest ważne. Tak, żeby nie mogli mieć dzieci czy pracować jako nauczyciele. No zdaje pan sobie sprawę, że może być tak, że jest para kobiet w Polsce, które żyją razem, są lesbijkami, jedna z nich ma dziecko i wspólnie wychowują to dziecko. Gdyby powstał taki rejestr po to, żeby odbierać te dzieci, to czy te dzieci miałyby być odebrane?
Panie redaktorze, tego nie ma w naszym programie, nie domagamy się tego, tego domagał się Roman Giertych i mam wielką nadzieję, że przepyta pan jutro Donalda Tuska z wypowiedzi Romana Giertycha.
Ale Donalda Tuska pyta się z wypowiedzi Donalda Tuska, Sławomira i polityków Koalicji Obywatelskiej.
A tylko Mentzena się pyta z wypowiedzi Tumanowicza. To niech pan jutro pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha.
No ale no trudno pytać, ale to jest dość normalne, że pyta się pana o wypowiedzi polityków pana partii.
A nie jest już normalne, że się pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha?
Ale proszę, nie, jest normalne, że pytałoby się Donalda Tuska o wypowiedzi na przykład Rafała Trzaskowskiego, wiceprzewodniczącego tej partii.
To już nie jest normalne. Super. Rafał Trzaskowski, który mówił, że jest dupiarzem, instrumentalnie traktuje kobiety.
Witold Tumanowicz jest w Radzie...
Niech pan go zapyta o tę wypowiedź.
Witold Tumanowicz jest w Radzie Liderów Konfederacji. No jeżeli będziecie tworzyli rząd, to powie pan
A Roman Giertych jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej do Sejmu.
Unia Europejska.
Tak.
Pan jest za pozostaniem w Unii Europejskiej czy opuszczeniem Unii Europejskiej?
Tak. Wielokrotnie mówiłem, że uważam, że w tym momencie Polsce się opłaca obecność w Unii Europejskiej. Jestem wielkim zwolennikiem swobodnego przepływu kapitału, osób, usług czy też ludzi.
A gdyby doszło do referendum, pan głosuje za czy przeciw?
A kiedy miałoby być to referendum i z jakiego powodu? W tym momencie nie widzę żadnego powodu, żeby w ogóle było referendum.
Ale gdyby było takie...
Ja nie jestem zwolennikiem żadnego referendum.
Ale ja panu podam przykład. W 2014 roku partia Nigela Farage'a wprowadziła jednego deputowanego do 650-osobowej Izby Gmin. Jednego.
Tak.
2 lata później doprowadza do tego, że odbywa się referendum i Wielka Brytania opuszcza Unię Europejską. To są 2 lata. To jest być może połowa następnej kadencji. Więc pytam pana, jest pan chyba w stanie przewidzieć w tak fundamentalnej sprawie, jak się pan zachowa w referendum, gdyby odbyło się za 2 lata.
Pierwsze, gdyby w tym momencie odbyło się referendum, którego nie jestem zwolennikiem i którego nie popieram, to nie poparłbym wyjścia z Polski z Unii Europejskiej.
A gdyby, ale jest pan w stanie przewidzieć, czy w ciągu 4 lat?
Natomiast Nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, natomiast problem jest...
Czyli w tej chwili jest pan za obecnością w Unii Europejskiej, na tych zasadach, na jakich jesteśmy.
Przecież kilkukrotnie już to powtórzyłem.
No bo w debacie z Ryszardem Petrum nie miał pan tej pewności, więc rozumiem, że w trakcie kampanii wyborczej,
Tak, natomiast nie zgadzam się na zmianę tych zasad. Ponieważ on nie pytał, co będzie za 2 lata, tylko to, co będzie teraz. I uważam takie pytanie za hipotetyczne i wyjątkowo nieuczciwe, bo nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żeby dzisiaj w ogóle to referendum się odbyło.
ale wtedy też pan nie powiedział, że teraz nie.
Natomiast problemem jest to, co z Unią Europejską ma się stać w ciągu kolejnych kilku lat. Wie pan, że w tym momencie trwają prace nad nowym traktatem unijnym, który zamierza zabrać Polsce prawo weta, przesunąć na Unię Europejską wyłącznie kompetencje w sprawach migracji, ochrony granic, polityki podatkowej, polityki zdrowotnej czy leśnictwa. Na to nie ma naszej zgody. Nie chcemy, żeby Polska pozbawiła się prawa weta.
Panie przewodniczący, są bardzo różne projekty dalszego rozwoju Unii Europejskiej. Polska może mieć na to wpływ. Ten, który przyjmie władzę, będzie miał na to wpływ.
I tak jak mówię, chciałbym mieć na to wpływ i nie chciałbym, żeby Polska poparła zmianę traktatu.
Idźmy. Pan się ich wstydzi, że pan nie chce powiedzieć?
Chociaż minimum przyzwoitości, ponieważ nie traktujecie nas uczciwie. W dzisiejszym programie ani słowa nie było Konfederacji. Opisaliście spotkania Hołowni, Lewicy, PiSu, Platformy Obywatelskiej, a o nas puściliście ten paszkwil godny TVP.
Ale cytuję panu wypowiedzi polityków Konfederacji. Ale nikt nie ma tutaj dzisiaj w faktach tyle czasu, co pan. No i nie chce pan skomentować żadnej wypowiedzi polityka.
Jestem pytany o wypowiedzi sprzed 10 lat, które nie są w naszym programie. Ani jednego pytania nie zadał pan o nasz aktualny, prawdziwy program.
Ale przepraszam. Ale przepraszam, pan też trochę tracił czas na opowiadanie o Romanie Giertychu i Donaldzie Tusku, albo analizę naszego materiału, a nie mówienie o programie.
Chciałbym zwrócić uwagę naszych widzów na pana bardzo stronnicze podejście do Konfederacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Waszym celem jest realizacja waszych postulatów i programu.
Naszym celem jest realizacja naszego programu, który opublikowaliśmy w czerwcu.
Co musiałoby oznaczać zwycięstwo w wyborach, prawda?
Nie tylko.
Jak to nie tylko, czyli koalicja?
Można realizować swoje postulaty, na przykład jeżeli ma się mniejszość blokującą w Sejmie. Można wtedy powiedzieć, że chcemy coś w zamian za poparcie na przykład naszej ustawy.
Ale będzie pan współtworzył rząd, nie wiem, z Koalicją Obywatelską, z PiS-em?
Nie zamierzam współtworzyć z rządu ani z Koalicją Obywatelską, ani z PiS-em. Natomiast to nie znaczy, że nie zamierzamy realizować naszego programu.
Ale żeby realizować program, raczej musi pan być w rządzie. No bo może pan się dogadać z PiS-em tak, że będzie pan wspierał rząd PiS-u, ale w zamian za to nie dostanie żadnego miejsca w rządzie i PiS pana ogra.
Nie zamierzam wchodzić w żadną koalicję z PiS-em, chociażby dlatego, że mnie ogra, oraz nie wierzę, że PiS chciałby realizować mój program. Natomiast przekonany jestem, że będę w stanie wymusić na posła w przyszłym Sejmie realizację niektórych punktów z naszego programu.
A posłach PiS-u?
Dowolnych.
No ale trochę niedowolnych, no bo, no dobrze.
Dlaczego? Różne większości się tworzą. Wie pan, że w poprzedniej kadencji PiS przegłosował niektóre rzeczy z Lewicą? Czy to znaczy, że PiS był w koalicji z Lewicą?
Ja panu powiem, że bardzo wiele ustaw w Sejmie jest przegłosowywanych zdecydowaną większością głosów. To się zdarza, tylko żeby realizować pana program dość wyjątkowy, myślę, że trzeba by było rządzić Polską.
Dokładnie.
Podam panu taki przykład. Lewica i Trzecia Droga chyba nie zakładają, że wygrają te wybory, ale mówią swoim wyborcom, słuchajcie, Jeżeli wygra Koalicja Obywatelska, stworzymy razem rząd. I my w tym rządzie będziemy walczyć o nasz program. Na przykład 300 tysięcy tanich mieszkań mówi Lewica, a Trzecia Droga mówi dobry angielski w szkołach i bez prac domowych. No tak da się realizować program. No z tylnego rzędu to trochę średnio.
A to już pan będzie nas rozliczał po zakończeniu tamtej kadencji. My idziemy z jasnym przekazem dla naszych wyborców. Chcemy zakończenia rządów PiSu i nie chcemy do powstania rządu Donalda Tuska.
Ale przekaz Trzeciej Drogi Lewicy i Koalicji Obywatelskiej jest jasny. Będziemy tworzyć rząd, zrealizujemy program, a pan zakłada, że od czasu do czasu może da się przekonać PiS do pana punktu programu.
Nas też jest jasne, nie będziemy tworzyć rządu z PiS-em, nie chcemy powrotu rządu Tuska. Panie redaktorze, to co... A czemu, kto powiedział, że PiS? A może Platformę? Niech pan zwróci uwagę, że Donald Tusk zaczął kopiować niektóre nasze pomysły programowe. Już po tym, jak my to mówiliśmy, zaczął mówić o likwidacji Belki albo o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. W związku z czym nie wiem, skąd pomysł, że akurat z PiS-em mieliśmy realizować niektóre nasze postulaty programowe.
Ale rozumiem, że zakłada pan też możliwość, że wy będziecie tworzyć rząd, jeżeli wygracie wybory.
Jeżeli wygramy wybory, co nie ukrywam jest mało prawdopodobne, no to oczywiście jesteśmy w stanie stworzyć rząd.
No ale rozumiem, no każda partia, która startuje w wyborach, marzy o tym, to jest jej najważniejszy cel, żeby wygrać wybory. No chyba nie chce pan powiedzieć wyborcom, że nie chcecie wygrać wyborów.
Oczywiście, że chcemy wygrać wybory, natomiast w tych wyborach najbliższych jest to mało prawdopodobne.
Ale to mam problem. Wstrząsające dla niektórych było wypowiedzi niektórych polityków Konfederacji dotyczące Żydów. Konrad Niżnik. Nie ma czegoś takiego jak Żydzi polscy. Nigdy żaden Żyd nie myślał jak Polak. Jedynym, czym zapisaliście się w historii świata, to ukrzyżowanie Jezusa. On kandyduje z ramienia Konfederacji.
Głęboko nie zgadzam się z tymi wypowiedziami.
Tomasz Stala, numer pierwszy na liście w Częstochowie. Powiedzenie, że nie chce Żydów i gejów, to to samo, co powiedzenie, że nie chce zupy pomidorowej.
To zdanie jest zdecydowanie wycięte z kontekstu. No,
Ale wy zawsze mówicie, że jest wycięte z kontekstu.
jeżeli ktoś wycina z kontekstu, to tak. Donald Tusk ostatnio na jednym ze swoich...
Ale nie, ale po prostu to jest takie zdanie.
Ale panie redaktorze, jest takie zdanie...
Ale ja panu podam przykład.
Ale panie redaktorze, ja też podam panu przykład.
Kiedy naziści w czasie II wojny światowej mówili, nie chcemy zupy pomidorowej, to ktoś w kuchni nie robił zupy pomidorowej. Kiedy naziści mówili, dziś zabijemy 100 osób w Auschwitz, to zabijali 100 osób w Auschwitz. Ja widzę dużą różnicę między niechęcią do zupy pomidorowej i do Żydów.
Ale naprawdę pan nie widzi, jak działa wycinanie z kontekstu? Parę miesięcy temu na jednym ze swoich wieców Donald Tusk użył zdania: znajdzie się kij na tęczowy ryj.
Nie, ja widzę zdanie.
Myśli pan, że co miał na myśli?
Ale
To zdanie zostało wycięte z kontekstu.
Donald Tusk będzie tutaj jutro, ale proszę pana, ale pan nie jest w Koalicji Obywatelskiej.
To niech się pan go zapyta, co miał na myśli, a to
No czemu pan ma tłumaczyć Donalda Tuska i zdania?
niech się pan go jutro zapyta, co miał na myśli. To pokazuje panu, jak wygląda wycinanie z kontekstu, co wy bardzo często robicie.
Ale moim zdaniem bardziej logiczne jest to, że pan tłumaczy słowa wypowiadane przez polityków Konfederacji. Rozumiem, że dobrze, ale kiedy pan słyszy takie zdanie, pan się z nim nie zgadza.
Nikogo nie tłumaczę. Powiedziałem, że z tamtymi zdaniami się nie zgadzam. Uważam, że jest wycięte z kontekstu.
Ale tak brzmiące zdanie pan jest w stanie zaakceptować, czy nie?
Uważam, że tak brzmiące zdanie jest wycięte z kontekstu.
No dobrze, ale gdyby ktoś wypowiedział to zdanie, to tak czy nie? Czy nie jest pan w stanie odpowiedzieć?
Nie zamierzam odpowiadać na tak postawione pytanie.
Czy nie skomentuje pan takiego zdania wypowiedzianego przez polityka Konfederacji?
Nie na każde zdanie da się odpowiedzieć tak lub nie.